No, dzisiaj na siłownię musiałem niestety przyjechać sam, niestety, bo Natalia będzie miała kilkudniową przerwę, na co jest bardzo niezadowolona, no ale trudno. Eee, czekam teraz na Pawcia. Za jakieś dziesięć piętnaście minut powinien się zjawić, jeśli nie zaspał. I co? I ruszamy. Nowy dzień, rozpoczynamy siłką, także łobudu. Myśleliśmy, że ktoś dronem lata. Młody sobie puszkę przywalił. <laughs> A my tu siedzimy z ekipą. Proszę bardzo. Co się robi? Uhuhuhu. Niedziela grillowa. Ale kurczaki w ogóle się nie boją, także proszę bardzo. Najdłuższa grzęda w całej Kambodży. Gdzieś tam wlazła. Cholero. Chodź tu. No chodź tu. Wyjedz mały. Znalazła sobie nowe miejsce. Marcin pobiegł do siebie do domu. Eee, przerzucić żeberka, bo planował dzisiaj grill, a to w tej chwili zaczęło padać. No to pięknie. A chłopaki na budowę jadą. Eee, no ale ja mam takiego kondona fifletowego. O, a propos, przyjechała dzisiaj pani. Jest pani tutaj, mieszka w Siem Reap ze swoim partnerem, który jest Anglikiem, a ona jest, yy, no tutaj jakby zajmuje się pieczeniem. No i przywiozła do nas na próbę ciasteczka. No dziewczyny oczywiście wszystkie szczęśliwe i mogą testować. Podobno bardzo dobre. No. Tak. Żeby za słodko nie było, to taką gałę dziegciu wrzucę. No od kilku dni nie możemy się doliczyć siary. To jest jeden z kogutków. Tak przypuszczamy, że to był kogut. Mówię był, bo no nie, nie ma go. Przeszukaliśmy wszystko. Nie ma, nie znaleźliśmy nawet truchła, bo to tak to chyba się powinno nazywać. Także no nie wiem. Nie jest jasne, co się z nim stało. Przypuszczamy, że po prostu coś go musiało przestraszyć i wyskoczył. I poszedł w świat. Mimo że Natalia szukała tam po sąsiadach wszędzie. Bo on charakterystyczny był taki. No, ale no nie. Nie mamy. No to taka z życia historia. Poszła. Poszła. Tam szukać. No już po treningu. Także przyjechałem po Natalię. Teraz najważniejsza pora dnia. Śniadanie. <laughs> I co? I do kolejnych zajęć. Planowanie, co na przyszły tydzień, co nam ma przyszły tydzień przynieść. Także... A później może jakiś relaks gdzieś zobaczymy.